Witam na moim kanale sprzed książki, tym razem o śwince morskiej. Oczywiście lata temu sobie kupiłam tą książkę, bo miałam swego czasu świnkę morską, więc postanowiłam coś się dowiedzieć. I książka została, a świnki morskiej już nie ma po dzień dzisiejszy, ale to nic. Zobaczymy, co nam pokaże. Mam jeszcze inną o śwince morskiej, ale to pokażę w następnym filmie. Lecimy. Jak widzicie, jest miękka oprawa. Taki, powiedzmy, zeszyt. Taka zeszytowata właściwie książka, ale fajna. Nieduża. Wiadomo, że cały opis można zobaczyć. Lecimy. Tutaj jak opis gatunku, stanowisko, co to za zwierzę, gatunek i tak dalej, jakie ma wymagania, co jest potrzebne, świnka morska w domu i tak dalej. Tutaj znowu dalej akcesoria, jakie są potrzebne, jakie są wskazane, a jakie nie są wskazane. I warunki utrzymywania poza domem takiego zwierzaka, to znaczy ogródek można przeznaczyć dla takich zwierząt. Oczywiście odpowiednio wyposażony i zabezpieczony. Transport zwierzaka, żywienie odpowiednie, w kolorowe zdjęcia zaopatrzona jest książka. Również tutaj jest na zdjęciu porównanie wielkości młodej świnki morskiej, a kluczami na przykład od domu. Tutaj autor pokazał przykład, jaka jest duża świnka, jak się rodzi. To jest zwierzę tuż po urodzeniu, taki przykład, żebyście sobie nie myśleli, że to jest jakieś wielkie zwierzę. To jest nieduża, jednak wymagania ma duże. Zieloności, jakie może dostawać, takie polne, rozród. No i tutaj jak rozpoznać płeć tego zwierzaka, co jest samiec, co jest samica, okres godów, zachowanie podczas ciąży i tak dalej, jak się zachowuje i tak dalej. Odchów młodych, jakie mają wymagania znowu.
No i oczywiście podstawowe zabiegi pielęgnacyjne, co jest wymagane, jak prawidłowo obciąć pazury, a jak nieprawidłowo tego nie robić i czym należy to robić, cały opis, a czym nie należałoby tego robić. Choroby, jakie choroby może mieć w przypadku gdyby, co należy zrobić i co należy wiedzieć. Zastosowanie w badaniach laboratoryjnych. Zastosowanie jakieś w badaniach laboratoryjnych. No i tutaj jest parametry fizjologiczne, bibliografia. Wszystko jest zawarte w jednej książce, którą jeśli macie w domu świnkę morską, to warto sobie wrócić do książki, jeśli taką macie w domu. Warto sobie zajrzeć i przypomnieć, bo czasem umykają różne wiadomości. Myśli się, że wszystko jest dobrze, a potem się okazuje, że no niestety popełniamy błędy. No i kończy się jak się kończy. W każdym bądź razie, jak widzicie, są inne również książki z tej samej serii o wężach, o psach, o kotach, o żółwiach, o owadach, o kanarkach, o kotach, o no różne z tej samej serii. Można jeszcze po dzień dzisiejszy nawet nabyć w niektórych księgarniach. Także widzicie, książka jest, tak się prezentuje, że tutaj nie widać tytułu, ale za to tu widać. No i jest fajne, bardzo ładnie opisana. Nie jest za duża i nie jest za mała, a jest streszczona w jednym takim zeszycie. Bardzo dużo można się dowiedzieć. O jakże małym zwierzątku, a bardzo wymagającym. Jak widzicie, jakie wymagania ma. Także życzę teraz już naprawdę miłego oglądania i dodawań, i zachęcam do dawania łapek w górę. Przypominam zresztą o tym, jak zresztą w każdym moim filmie. I cóż, do następnego wideo. Łapki w górę.